Ja y, dzisiaj też nagrywam y, Drift Paradise. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że ju jutro może będzie live. Y, oczywiście w niedzielę. I zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Także y, dzisiaj y, mamy challenge spróbować ten i nie wychodzić z, nie wychodzić z tego auta. Tylko że jak chcemy inną mapę oczywiście, to możemy sobie wyjść. Tutaj widzę, że gra ktoś dobry. W sumie jest praktycznie jak ja, tylko że ja dużo spadałem, jeśli pamiętacie na tamtym odcinku, bo mało grałem wtedy w Drift Paradise, ale dzisiaj to sobie jeszcze trosze, troszeczkę pogramy. Yy, także o, w ogóle chciałem wam coś pokazać, specjalnie zrobiłem to, aby i do ilu, patrzcie. I jak wyjdziecie z auta i, i ten to patrzcie to. Asumyta, Disumulak. Dobra, jedziemy dalej, bo... Oj. Także mam trzydzieści tysięcy w ogóle sobie. Jeszcze dzisiaj kupimy nowe autko. Widzowie. Także... Mm, nie w bałwana, proszę. Dobra. Nie lubię uderzać w bałwany. O, tutaj wyszedł. Widzi, jeśli to widzieliście, blisko było, ale nie możemy spaść też. Zawsze jak mówię, że nie możemy czegoś zrobić, to musi się w ogóle patrz to. Po pionowej. Nie mogę z tego. Dobrze. Trochę o tam pojedziemy. Zawracamy. Dobra. No, widzę, że tutaj leci gang jakiś. Dołączę się. W sumie za szybki. Są zbyt szybcy. Ale dobra, ja sobie nie jadę żadnym gangu. Ja sobie tutaj pojadę, pojedziemy sobie skrótami. To tak mi będzie lepiej. O, tutaj jest ta droga. Fart.
O, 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 jest ten spadek i tutaj jest ten. Dobra, musimy. Czekajcie. Czy ja tutaj spadnę zawsze? Się wypadłem poza... Nie. Widzowie. Tralalalalalala. What the, what the fuck? Come on, come. Lecimy, widzowie. Pisał, pisał. Uff, szczęście. Ale mogłem sobie, że taki challenge sobie dałem. No dobra. Ważne, że, ważne, że jest oczywiście. Dobra. O nie, jest to... No już, mm, przecież miałem challenge. Nie mogę wyjść z auta. No to. No nie. Będzie lepiej. Nie jedziemy. Nie, teraz tym autem, tylko pojedziemy sobie Mersem. Camavinga. Bini, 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 bini. Czemu niby głosu nie ma? Widzowie, zaraz zaparkujemy koło bałwanka. A, nie widziałem nic. Dobra. O kurde, nie widziałem nic. Dobra, teraz mamy inny challenge.
Wymyślajcie, jaki odcinek możemy jeszcze zrobić, z jakiej wersji możemy jeszcze zrobić, z jakiej gry z Robloxa lub y, z jakiej gry, no z jakiej gry z Robloxa i jaki challenge. Y, piszcie w komentarzach, to ja potem y, wysłucham się was. O no właśnie. I będzie. Także y, idziemy na jedną mo- no. Także tutaj o, sobie jeszcze pogramy troszeczkę, widzowie. Robię to wszystko dla was. Także dajcie łapkę zostaw i subika zostaw. Lub zostawcie, kto ogląda to. I, i plac zabaw chwilę to nie jest. Jakieś trudniejsze może. W dżunglę przed chwilą grałem. Ale na razie nie chcę się. Nie wiem, w co zagrać. Wiem, w co możemy zagrać. Yy, gdzie to było? To są górny zakręt. Dawno w tą mapę nie grałem, jeszcze nawet się z nią nie zapoznałem, bo nie przeszłem jej całej, bo i nawet w sensie grałem w nią, ale widzowie, i ona ma takie wąskie dróżki, że ten i takie, gdy przy drifcie jestem na przykład od tutaj, o gdzie jest ten zakręt, taki blisko pochodzę, to tak jadę, jadę, jadę i nagle muszę skręcić w inną stronę, bo mi auto wypadnie normalnie. Widzowie. Dobrze, zam. Kant. O dobra. I tutaj ma zamiatę. Nie lubiłem zawieszenia. Wcale. Come on, come on. Idziemy okrążać tego typa. Nie no, nie chcę się. Nawet. Pyk.
Tak. Trochę jedziemy. Ślepo się, ale jedziemy. U mnie się robi się tak. Uuu. O, tutaj jest ten zakręt. A nie, to nie jest ten zakręt. Ten. Hmm. Się wydawało, to był taki. trzydzieści dwa, trzydzieści. Drifcik tutaj kontynuujemy, bo zapomniałem auto kupić, a to w ogóle. Y. Ładuję się. Widzowie. Tego nie chcę mi się kupować, bo go miałem. W sumie jakieś autko muszę kupić. O, mam tyle hajsu. To jest to, to, to za trzydzieści. Nissan Skyline trzydzieści. Nie. Hmm. Kupujemy to. Pyk. Pyk. A my tym, tym kupnięciem na auta kończymy i papa widzowie.